Cześć! No, to ja w pierwszym odcinku. No, to ja Lena. W pierwszym odcinku moim. Chciałam wam pokazać dzisiaj świat z moją koleżanką.
Ja? Ja. Jestem Iza.
No. No, będziemy kręcili serię, przynajmniej taki mam zamiar. No, hmm, no to tak.
A po, może powiesz, jak się seria nazywa?
Oprowadzę. Szczerze mówiąc, nie wiem. Może... Le...
Może Minecraft Kobiór?
Albo nie, Let's Play z Leną.
No, może być.
Dobra, to może być Let's Play, Let's Play z Leną.
Możecie zagłosować.
No, Let's Play z Leną, czy...
Minecraft Kobiór.
No. E, no to tak. No. Oprowadzę was, bo jak budowałam ten świat, nie myślałam, żeby robić z tego filmik. No ale cóż. Tak, to jest mój konik. Łatek. To jest mój konik. Nie. Złota klata jest od Izy.
No.
Łatek jest mój i Izy. A Puszek jest mój.
To jest...
No. A osioł jest niczyj.
Tak, to jest y, tylko do roboczych.
<laughs> Nikt, nikt nie chciał. Nikt nie chciał.
To jest roboczy y, osioł.
No. No to tak. Mm. Hmm. Nie wiem, czy znacie tą bajkę, ale to jest Tinky Winky, Dipsy, Lala i Po. Nie wiem, co mi strzeliło do głowy. Jakoś tak. No. Tak. I piszcie w kom- głosujcie, jaki tytuł ma być tego filmiku i co wam przypomina ta głowa, bo mi slajma.
Pewnie br... Mi też.
Nie wiem, dlaczego to zrobiłam. Jakoś tak dziwnie się złożyło. Tak, tu przyprowadziłam wieśniaków w magiczny sposób. Nie magiczny, po prostu je popchałam od, z wioski, ale dobra. Mm, mm, piece, craftingi, no i tu skrzynki różne.
Skrzynia.
Cenne, odpadki z mobów, ziemia, drewno, rośliny, to jest jedzenie, cobblestone, różne i narzędzia. No i fontanna. Mm, dalej mamy jakby ala sypialnię, ten mój pupil się kręci,
I nie chcę wyjść.
no bo ja go tu wpchałam i nie umiem wejść. Fontanna, mm, łoże kotów i moje. Moje wyżej oczywiście, nie? <laughs> Bo jak to inaczej. Okej, okay, tu są skrzynki. Takie, to jest taka jedna tajna, chociaż że wszystkich nic nie mam.
Jako strych.
No nie wiem co. I oczywiście fontanna.
No bo jakby to inaczej.
No bo nie umiem ładnie, ładnego oświetlenia robić. Dobra, to prowadzę was teraz po świecie. No to już Tinky Winky.
Tipsy lala i po.
No, y, Teletubisie już was, już wam pokazałam. Konie wam pokazałam. No, mm, tutaj są te
Trzcina.
No, trzcina cukrowa. Po jeden minus tego świata. Wszędzie las brzozowy, a jak nie, to mroczny las. No dobra. No to dalej. Em, do kanionu później pójdziemy. E, ale teraz wam coś innego pokażę. Kanion będzie później. Mm, hodowla pszenicy. Dalej nic ogólnie nie ma, nie rozbudowałam się tu. Mm, idziemy do kanionu.
A w kanionie?
Tam, ta, ta, tam, ta, ta, tam, ta, tam.
Portal. A nie zapomniałaś czegoś wziąć?
Kurczę, no. Dzięki. Musimy sobie zrobić pół płytki.
Bo mamy pracę w portalu. Na terze.
No nie, nie wiem co gadać. Ty zagadaj teraz widzów.
No, to Lena weźmie pół płytki. Znaczy zrobi pół płytki.
Weź mi pół płytki.
<laughs> Nie, nie, e, przepali em, cobblestone'a. E, zrobi pół płytki i wybierzemy się do netheru.
Jej, neter.
A w netherze zobaczycie, co tam będziemy robić. Bo mamy pracę ogólnie. Znaczy, no, Lena ma pracę. No.
No dobra.
No, no, no.
Tak, do staku się zrobimy.
A jakby co, te Pinky Winky Tipsy Lala po za, z, zapewne jeśli macie dzieci albo młodsze siostry, bracia czy co, takie naprawdę młodsi, no, to, to, to,
Rodzeństwo młodsze. Raczej znacie tą bajkę.
no, moja siostra to, to ogląda, jak jest ten, yy, na C B B to ogląda.
A mój braciszek to cały czas to ogląda. A jak nie, to Strażaka Sama, a jak nie, to Dory poznaje świat.
A moja siostra najbardziej lubi Woolly, e, mo, pa, pajączek Woolly i mała Tig.
A ja, ale jeszcze tej bajki nie znam. Nawet ja tej nie, bajki nie znam. Dobra, bo my, my was zagadamy o rodzeństwu i w ogóle
I ma, ma, małych, i bajkach dla,
małych szk szkrabach.
i małych, i bajkach dla małych dzieci.
A to jest przecież nudne.
No właśnie.
Ale coś właśnie odkryłam.
Że palące się piecyki świecą?
Nie. No nie wiem, co odkryłam. <laughs> No bez komentarza błagam.
Spoko.
Jak się robię te półpłytki?
Tak.
O, a ja mądra, nie?
No.
A sobie w ogóle tam kobel... Ja! Nie! Dawać kobel!
Jezus, jaka ja głupia jestem, Jezus. Dobra, jeszcze te dwadzieścia osiem niech się przypali.
A co się stało? A no tak, bo jeszcze, no... Bo kobel też jest bardzo potrzebny. Prawda?
Mhm. Dobra. No, trochę półpłytek jest. Dobra, my se pójdziemy tam już.
Za, za, te, za ten czas, co się to będzie pypalać, przepalać. Spać pójdziemy.
Albo nie, weźmy moje łóżko podróżne. Mogłam wejść do sypialni.
Um, troszeczkę światło się odbija w monitorze. No, du, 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 dużo nie robisz. <laughs> Dobra, ale to nic, no. No dobrze, że się orientujemy, ile ma, ile czasu nagrywamy.
Łóżeczko idzie.
siedem minut.
No. Dobra, no. I tak nie będziemy dużo nagrywać. Bo to pierwszy odcinek. To też już się...
Mamy ograniczenia czasowe.
Jak, i tak już jak na pierwszy, jak na pierwszy odcinek to już dużo się rozgadałam i pokazałam wam i, i, i w ogóle. Już pierwszy odcinek budujemy. No ale dobra. <laughs>
No, w drugim odcinku pewnie coś,
Tak, w portalu dużo nie zrobiłam, dopiero małą ścieżkę i w ogóle jakiś most przez lawę. Nie wiem, po co mi to, ale dobra.
żeby poznać nowe tereny.
Ja się bardzo boję lawy, przy lawie się tak stresuję.
Chyba każdy to ma.
Ja się tak tej lawy boję. W ogóle już w kopalniach przestałam kopać się do góry. Jak już kopię, to ja oddalam się od tego miejsca, bo kiedyś jak moje pierwsze konto miałam. Yy, no, moje pierwsze z pierwszych naprawdę było super.
Było nas...
Naprawdę.
Hmm.
Mój dom był do chmur.
Yeah.
<laughs> Ale ładny, ładny był ten dom.
No super był, tylko coś tam było i się to konto usunęło, nie?
Mhm. Właśnie miałam naprawdę fajne to konto, a właśnie na tym koncie y, byłam w kopalni, dokopałam się w górę i spaliłam się z diaksowym E Q, z diaksowymi, z diaksowymi itami. No i już właśnie od, te, od tego momentu boję się lawy. I kopalni.
A pamię... ja pamiętam jak, yy, jak było coś dziwnego, że przychodzisz do domu, patrzysz, a tam yy, ten... Jakiś topór ci ten, nie? Czy coś tam było wbite w podłogę.
Tak?
No, ale tego się nie dało podnieść ani nic.
To może strzała od szkieleta.
Właśnie nie, to nie była strzała.
Nie, nie mam zielonego pojęcia, co to już było, bo to było tak dawno.
Moje konto było ogólnie... Pierwsze konto zrobiłam, jak miałam, nie wiem, z siedem, sześć, no nie no, z sześć, pięć lat, no.
No, może tak.
Coś takiego. Ale ja od początku, ja miałam, jak byłam mała, miałam zdolności plastyczne i do y, zdolności budowlańcze. Co? Budowy... No, wiecie, że umiałam budować. Um, no. I ogólnie bardzo ładne domy budowałam i ogólnie, a no już po prostu straciłam też domy, robię takie ohydne, że ja sama domów mo- nie mogę robić. O, fajnie, dwadzieścia osiem tego i dwadzieścia osiem tego. Patrzcie, dwadzieścia osiem tego i dwadzieścia osiem tego. Fajnie, nie?
Hmm.
Już nie.
Chwila, może zrobię, że będziecie coś więcej widzieć. No, może coś tak więcej widzicie.
No i widzicie od razu bajzl na biurku.
<laughs>
<laughs>
Yeah. No teraz już nie widzą.
Zaczekaj. Gdzie to było? Ustawienia graficzne. Mm, mm. Co zrobiłam? Mm. O. Ech. Kurczę, no gdzie jest? Gdzie jest? Mm, to. Tryb pełnoekranowy.
Tryb pełnoekranowy?
No.
Może zmienić sobie ten.
O, jest. Dobra.
O.
Od razu lepiej.
No.
O matko, już długi ten most dość.
No.
Nie wiem, trzeba było jakieś rozgałęzienie zrobić.
Dobra, może już kończymy powoli.
O matko. O matko, no już. Ej, dużo tego nie. O, o, ja tu nie byłam jeszcze. A tu jeszcze.
Może tutaj jest ten, ta twierdza była.
Mój brat włamał mi się na konto i właśnie tam twierdzę znalazł. Dobra, może w następnym odcinku yy, po, yy, rozglądamy się za twierdzą. No. No to ja bym się z wami żegnała. Pa.
Trzymajcie się i cześć.